No witajcie moi drodzy na moim kanale Siedlisko Drzewo, z tej strony Teresa Firkowska. Dzisiaj krótki filmik, pokażę Wam, jak fajnie zrobić yy, Janusz kompozycję na stół tanim kosztem. Yy, co prawda dostałam piękne róże od męża na naszą rocznicę ślubu. Znalazłam w domu starą brytwankę zardzewiałą, jakieś kilka słoiczków, które sobie wrzucę do środeczka. I słuchajcie, chcę e, róże, które e, były zapakowane oczywiście, wiecie jak to w kwiaciarni, papierów i tych wszystkich dekoracji. E, ja lubię takie mm, naturalne, więc chcę z tymi różami zrobić fajną kompozycję. E, przytnę je oczywiście e, i dołożę coś e, takiego wiosennego, żebyśmy już poczuli wiosnę w domu, więc robimy kompozycję wiosenną do domu. Do tego użyję jeszcze szafirka, kilka różnych gałązek, które, na, które nazbierałam. Leszczyna pięknie już kwitnie, jest cudowna, uwielbiam ją. Tak samo y, olszę czarną, przepiękna. Olsza czarna jest y, taka bordowo-brązowa, a y, leszczyna jest zielona. Oczywiście, słuchajcie, baśki muszą być, może troszkę bluszczyku y, dorzucę, ale tak. Zaczynamy od tego, że y, obtoczę sobie trochę mchem moje y, te, y, słuchajcie, słoiczki, bo nie chcę, żeby ich było za bardzo widać, żeby nie było, nie chcę, żeby były widoczne, więc wciskam sobie obtoczone mchem y, te słoiczki. Dwa na zewnątrz. O, tak. Mhm. O, już mam na wcisk nawet fajnie, teraz już mi te słoiczki weszły, widzicie to? I słuchajcie, tak samo tutaj e, zrobię teraz zaraz jakiś pojemnik. Mam tu pojemnik z ziemią. Moje szafirki wysypię ziemię z szafirków do pojemnika, bo nie potrzebuję tej ziemi. E, moje szafirki same w sobie już są tak mokre, tutaj były wcześniej podlane przeze mnie, żeby się nasączyły wodą i nie ma potrzeby, żeby więcej miały wodę. One w domu przy ciepłej temperaturze pięknie dalej będą rosły i się, e, słuchajcie, rozwijały. Powtykam moje szafirki do mchu. Pomiędzy tutaj te wszystkie otwory je wcisnę, tak żeby lekko wystawały tylko.
Dorzucam jeszcze trochę chrobotka, żeby fajnie podkreślić soczystość zieleni. Wlewam sobie teraz wodę. Jak się trochę wyleje, to przecież moja brytwanka nie przepuszcza wody. Ok. O, mamy gałązkę. Niech tu fajnie ona sobie taką nada naturalność. O, może tak. Mhm. No i słuchajcie, dokładam jeszcze moje różyczki.
No i słuchajcie, oto mój bukiet przeistoczyłam w taką oto kompozycję na stół, która na pewno będzie cieszyć długo, długo, bo różyczki pięknie będą się rozwijać, szafirki będą pomiędzy nimi wyskakiwać na wysokość, bo w domu dostaną ciepłe, więc będzie to piękna wiosenna kompozycja, która optymistycznie nam tutaj w domu pięknie będzie się e, prezentować na stole. Zapraszam również do działania. Możecie oczywiście z jakimiś innymi kwiatkami e, zaszaleć, albo samymi szafirkami, albo po prostu z zielonymi różnymi gałązkami, które będą w wodzie Wam się rozwijać. A tymczasem dziękuję serdecznie za wspieranie, za polubianie i za subskrypcję. Dziękuję, do zobaczenia. Pa!